Hej, to znowu ja i ja znowu muszę kręcić aparatem i yy, bo tableta, coś mi się dzieje z tabletem, nie wiem czemu. No nieważne, do, do rzeczy. Mm, dzisiaj powiem dziewięć moich wad, bo nie mogłam więcej wymyślić. Yy, znaczy, yy, przepraszam, wady i zalety. Nie wiem, co to wady i, i znaczy, <laughs> wiem, co to wady, ale nie wiem, które to wady, a które to zalety. Możecie mi pisać w komentarzach. Jeden. Zawsze jak jestem sama w domu, to się boję. I teraz akurat jestem sama. <laughs> I nie mam rodzeństwa. I to jest w tej jedynce dalej. No i dlatego się boję. Dwa. Mam obsesję na Federico z Violi. Po prostu masakrę. Mam taką obsesję, że ja cały czas go słucham i nie wiem. Wiem, że inne dziewczyny mają tak na Leona, ale ja teraz mam tak na Federico. Trzy. Często jak nagrywam, to przed, yy, przed nagrywaniem do was mu, do, mówię do siebie. Yy, cztery. Mam na... Mam kompa, mam, nie mam kompa, tylko mam laptopa i zawsze na nim gram w coś i tak dalej. Pięć. Na fejsie siedzę nawet piętnaście godzin. Sześć. Uwielbiam robić pamiętnik z Wioli. Pamiętniki z Wioli, uwielbiam po prostu. Siedem. Kocham wszystko, co dziewczęce i coś, wszystko, co się świeci. Dziewięć. Uwielbiam kolczyki i naszyjniki i malowanie paznokci. I dziewięć jest najśmieszniejsza chyba. Mam taką manię, że cały czas czeszę włosy. Cały czas, non stop tak albo palcami, albo cały czas mam szczotkę przy sobie, widzicie, nawet mam teraz tu. No i cały czas i non stop tak, bo ja tu mam na kartce i sobie czytam, bo ja nie, nie zapamiętuję. No to subskrybujcie i komentujcie. Dzięki, pa!